O, słuchajcie, tak to się prezentuje. Mam dosyć długą rękę i nadal, słuchajcie, nie mogę za jednym razem tego wszystkiego uchwycić. Będzie na miniaturkę. Dobra, słuchajcie, jest to moje całe Lego. Tak to się wszystko prezentuje. Są to zestawy m.in. Hero Factory, jak możecie zauważyć. Są to zestawy Lego Technic, samochody różne, Lego City, posterunki policji, posterunek policji i tutaj pudełko numer 1, pudełko numer 2, różne pudła, segregator, pudełko z klockami i różne szuflady. Szuflada numer 1, 2, są jakieś piny, tu części Lego Technic, następnie różne inne części i części Hero Factory. Tu mamy jakąś tarczę, więc wszystkie zestawy nie są zbudowane. Jak widzicie, tutaj mamy, żeby złapać fokus, o, inne jakieś tutaj zestawy. Napiszcie, czy coś rozpoznajecie. Ja nie zbudowałem wszystkiego. Więc tak, to jest moja cała kolekcja. Tu są te pudła. Zaczniemy od lewej strony. Tutaj mamy koparkę, zestawy Lego Technic. Na razie Wam to po prostu tak pokażę, a później pojedynczo będę Wam pokazywał każdy zestaw. Są to tutaj różne samochody, samolot, samolot numer drugi. Są to też niektóre zestawy, które sam budowałem. Jest tu posterunek policji, czy tam komisariat, ciężarówka. Tutaj mamy zestaw arktyczny, statek, latarnię z tym statkiem, łódź. Mamy tutaj taką figurkę smoka, pistolet, który sam zrobiłem. Tutaj mamy takie wahadło, które też sam zrobiłem. Tutaj mamy grę w ogóle taką z Lego. Mamy logo Lego zrobione przeze mnie. Mamy tam flagę Norwegii i Hero Factory. Nie wszystkie, które zrobiłem, ale część mam zestawów. Ten jest dosyć stary. Siemanko, witam w moim pokoju z moją całą kolekcją Lego. Trochę się namęczyłem zbierając po zestawach, po półkach różnych z szuflad, ale udało mi się, zebrałem moją całą kolekcję Lego. Są to rodzaje na przykład po prostu w większości Lego Technic i Lego City. Zdarzają się też zestawy Hero Factory. Każdy z nas jako dzieciak zbierał jakieś zestawy, więc ja pokażę swoje i może Wy też macie ten sam zestaw co ja i trochę wspomnień się przypomni. Dobra, zaczynamy. Ostatnio kupiłem stare Lego Technic z lat 90., 2000 i są to Pomieszane zestawy, niepełne niestety, niepełne. Takie zestawy następujące, dosyć stare, ale gdy próbowałem złożyć jakiś zestaw, to niestety brakowało części i kupiłem ten pojemnik w takim sklepie z używanymi rzeczami w Norwegii za jakieś 50 zł, więc naprawdę się opłacało takie Lego. I co w tym pudełku jest takiego fajnego? Łycha taka fajna. I są takie dwa stare, piękne silniczki. Dobra, słuchajcie, znalazłem najciekawsze rzeczy z tego Lego. Czy widzieliście kiedyś takie fajne, stare silniczki? Są to naprawdę dosyć stare silniczki. Myślę, że nie widzieliście kiedykolwiek takich silniczków. Więc takie najciekawsze z tego pudełka rzeczy to są te silniczki i takie fajne separatory z Lego, takie szare. Bo teraz są najbardziej popularne takie pomarańczowe, a tu znalazłem takie szare. I z tego pudełka udało mi się złożyć jeden zestaw. Jest to zestaw takiego samochodu napędzonego. O, napędza się sam, po prostu trzeba go naciągnąć. I jest to naprawdę dosyć fajny zestaw, mały. Składałem go dosyć krótko, więc to był pierwszy zestaw. I te całe pudełko ma około tylu klocków. Dobra, jeszcze w trakcie tych pokazywania zestawów pokażę Wam fajną grę planszową wydaną z Lego. Jest to gra planszowa o nazwie Sunblock. Wygląda w następujący sposób. Dosyć stara gra. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś ten zestaw, ale wygląda on w ten sposób. Nie znam dokładnie zasad gry, ale chodzi chyba o to, żeby mieć jak najwięcej parasolek, tak mi się wydaje. I chyba, żeby zostać jako ostatnim. Taka kostka jest też. Pamiętam, że były jakieś inne też gry typu Harry Potter i inne fajne gierki. Miałem chyba jakąś inną też, ale nie wiem, gdzie ona przepadła. Następnie mamy zestaw Lego Mustang. Jest to też napędzany samochód. Bardzo szybki. Następnie mamy mój największy zestaw Lego Technic. Jest to koparka Liebherr 42100, numer zestawu, a numer koparki to 9800. Zestaw składa się z ponad 4000 elementów. Budowałem go około 14 godzin.
On jeździ super naprawdę. Jest na moim kanale już film o tej koparce. Ta cała łycha się rusza w dół, w górę, na boki się obraca rotacyjnie. Ta koparka jeździ do przodu, do tyłu, skręca. Naprawdę super, mnóstwo frajdy. Otwierane drzwiczki, naklejki, zestaw prezentuje się naprawdę niesamowicie. Jest to mój jeden z ulubionych zestawów i będę zawsze o niego dbał. Nie wystawiamy, pamiętajcie, zestawów na słońce. Ja go trzymam w cieniu dosyć, żeby po prostu części nie wyblakły i nie zrobiły się żółte. Następnie mamy zestaw mój samorobiony. Stworzyłem go sam, ale niedokończony on jest. Miałem taki plan, żeby dać tutaj silniczki, akumulator i taki po prostu, żeby czołg powstał. Jeżdżący taki po prostu klocek do tyłu, do przodu, żeby skręcał, ale niestety zabrakło mi silniczków i czasu. No tak już czasami bywa. Następnie mamy zestaw Lego City. Jest to samolot Straży Pożarnej z takim samochodem i drzewkiem. Napiszcie w komentarzu, czy macie taki samolot. On wychodził w latach, kiedy miałem 7-10 lat. Naprawdę wiele frajdy mi sprawił za dzieciaka i trochę wspomnień odkryłem, budując go ponownie, bo jak byłem dzieckiem, to później wszystko rozwalałem i wszystko mieszałem i budowałem sam wszystko na nowo i pewnego dnia postanowiłem wszystko odbudować, te wszystkie zestawy i tak on się, moi drodzy, prezentuje. Następnie mamy zestaw też samoróbkę zrobioną przeze mnie. Taki po prostu ciekawy samochodzik, możecie po prostu zobaczyć. Następnie są to minifigurki, nie są one żadną rzadkością. To są zwykłe po prostu figurki z Lego City i jedną figurkę mam z Lego Star Wars. Nie wiem, skąd się ona u mnie wzięła, bo nawet nie mam żadnego zestawu Lego Star Wars ani Lego Ninjago. Taka ciekawostka. Za dzieciaka po prostu tego nie wybierałem, nie wiem dlaczego. Jest tu taka ciekawa minifigurka, dosyć stara szeryfa z policji. Nie są to wszystkie minifigurki, bo część są za moimi plecami, ukryte w zestawach różnych, więc okej. Następnie mamy takiego ciekawego smoka. Ja go kupiłem w Dino za 10 zł. Naprawdę on jest dosyć ładny i stoi u mnie na biurku jako ozdoba. Tak się on prezentuje. Świetnie to projektant zaprojektował w dosyć małych ilościowo elementach.
Następnie mamy takie hulajnogę, którą sam zrobiłem. Jeździ fajnie, można robić jakieś triki. Następnie mamy fidget spinnera. Nie wiem, czy pamiętacie fidget spinnery, ale stworzyłem taki z Lego. Dobra, słuchajcie, nawet mi się na stole ten zestaw nie mieści. Jest to drugi mój największy zestaw. Jest to ciężarówka Lego Mack Anthem. Zestaw składa się z około 2800 elementów. Przerobiłem go, żeby jeździł, dodałem silniczki, przerobiłem go, żeby jeździł i rusza się do tyłu, do przodu, skręca. Ma wiele bardzo fajnych easter eggów. Tutaj otwiera się maska, pracuje tutaj, widać cylindry pracujące. Jest dosyć bardzo dobrze odwzorowany. A słuchajcie, następnie mamy taki samochodzik, ja go trochę przerobiłem. Jest to jakiś, nie wiem nawet jaki samochodzik, z jakiego zestawu. Następnie posiadamy jeden z moich ulubionych zestawów. Za dzieciaka jest to statek z helikopterem, z latarnią i łódką. I z tyłu z taką podwodną jakąś łodzią podwodną, jakimś urządzeniem i z rekinami. I pamiętam za dzieciaka, jak byłem w jakiejś galerii, to zawsze chciałem mieć ten zestaw, patrzyłem się na niego i kurczę, kiedy mi rodzice go kupią. No i w końcu mi kupili i złożyłem go naprawdę. On pływa. Jest to świetny zestaw. Dobra, następnie mamy takie loga, które zrobiłem sam. Jest to flaga Norwegii i logo Lego. Logo Lego zrobiłem, bo naprawdę jest to Lego, które z firm różnych na świecie naprawdę mi się podoba, jest w mojej topce i naprawdę prezentuje się z daleka dosyć dobrze. Jest to płytka 32 na 32. Zamówiłem specjalnie wszystkie klocki, tak żeby idealnie tutaj wszystko wypełnić. Jeżeli jesteście fanami Lego, to polecam Wam zrobić samemu takie logo, bo prezentuje się dosyć ładnie na półce czy biurku. Następnie flaga Norwegii. Dlaczego flaga Norwegii? Otóż za dzieciaka dużo podróżowałem do Norwegii, bo mój tata tam pracował i wiele zestawów właśnie pokazanych na filmie pochodzą właśnie stamtąd. I też parę zestawów, na przykład tą ciężarówkę dużą, co widzieliście, to kupiłem tam, czyli rodzice mi kupili, bo byłem mały. I ten statek. I następnie mamy taki samolocik. On prawdopodobnie pochodzi z Lego Creator i można ułożyć 3 w jednym takie zestawy. Kiedyś takie coś było, nie wiem, czy teraz nadal takie coś jest, ale samolocik naprawdę super się prezentuje, ma fajne detale, szczegóły. Z niego można zrobić też jakiegoś chyba Transformersa czy coś takiego, więc przechodzimy dalej. Następnie mamy taki fajny zestaw OG.
takiej ciężarówki policyjnej ze skuterkiem takim fajnym. W środku jest naprawdę super baza. Jest cela dla więźnia, różne monitory, minifigurka, różne minifigurki, nie wiem. Jest tutaj schowek też różny, który się wysuwa. I takie zestawy, które widziało się na półce w sklepie, zdecydowanie chciało się mieć je u siebie w domu. Dobra, następnie mamy taką dużą płytkę 48 na 48. Jest to największa płytka Lego w ogóle, jaka powstała, nie ma większych. Służy ona mi po prostu do jakichś innych tam budowli, czy budowaniu jakichś wież. Następnie mamy komisariat policyjny. Dostałem go za dzieciaka również na Boże Narodzenie od Świętego Mikołaja. Zestaw prezentuje się fenomenalnie. Mamy tutaj cele, tutaj biuro, helikopter, radiowóz, garaż, słuchajcie, otwierany. Powoli, słuchajcie, zbliżamy się do końca. Mam tutaj taki buldożer żółty. Tutaj były w tym zestawie jeszcze takie drzwiczki, ale one są gdzieś tam pochowane w pudełkach. Ten zestaw odtwarzałem tak jak większość innych, no bo za dzieciaka po prostu wszystkie burzyłem, mieszałem wszystko w jednym miejscu i później było zamieszanie z odszukiwaniem tych części. Wiele godzin poświęciłem, żeby to odtworzyć. Następnie mamy taką mini słodką straż pożarną w wersji miniaturowej. Pamiętam, ten zestaw był taki w takim małym, fajnym, plastikowym pojemniczku. Trzy rzeczy chyba można było zbudować i mi się spodobała najbardziej taka straż. Ten zestaw jest chyba moim pierwszym w ogóle. Dostałem chyba ten zestaw jako pierwszy w ogóle z Lego. Następnie mamy taką śmieciarkę OG z Lego City oczywiście. Następnie mamy taki pociąg. On był z zestawu z takiego klocka, z miksa po prostu klocków różnych i tam z instrukcji można było takie coś odtworzyć. Kolejnym zestawem jest taka wywrotka. On się tutaj otwiera. O, będę miał robotę teraz, żeby to wszystko posprzątać. A i to są następne zestawy, tak jak ten pociąg niebieski z tego pudełka żółtego. Następnie mamy taki zestaw arktyczny. Jest to tutaj quad z fajnymi minifigurkami. Mamy tutaj taki fajny wyciąg z diamentem.
i diamentem w środku. Mamy tutaj taką stację badawczą. Ten samochód jest na takich fajnych, grubych oponach. Prezentuje się dosyć spoko i jako dzieciak fajnie to na półce wyglądało w jakimś Tesco czy Biedronce. W Biedronce chyba nie. Dobra, następnie mamy taki zestaw Lego Minecraft. Mój jedyny. Zestaw składa się z lamy, z Fantoma. Naprawdę denerwujący mob w Minecrafcie. Napiszcie, czy Was też denerwował nocami, kiedy budowaliście coś. Jest w nim także Steve z siekierą. Ten miecz akurat nie był w tym zestawie chyba. Jest tutaj kaktus, crafting table. Malutki zestaw, ale świetny. Następnie mamy taki zestaw Lego City. Jest to taki pan, który wymienia tutaj światło. Dostałem ten zestaw na Dzień Dziecka, gdy miałem z 7 lat powiedzmy, z Biedronki, pamiętam z Biedronki. I mama mi go kupiła i na Dzień Dziecka, ale pamiętam, że z kuzynem wcześniej to odpakowaliśmy i ułożyliśmy. Następnie mamy taki zestaw zrobiony przeze mnie. Jest to taka fajna statuetka. Z dosyć fajnie, zastanawiacie się pewnie, w jaki sposób to działa, że się utrzymuje. No ale tak działa fizyka po prostu. Nie wiem, jak to fizycznie Wam wytłumaczyć, ale ciężar generalnie opiera się tutaj i fajna jest to statuetka, bo te łańcuchy są tak fajnie naprężone i to wygląda dosyć komicznie na półce. Kolejnym zestawem, który zrobiłem sam, jest to takie wahadło. Za pomocą pierwszego wahadła napędzają się wszystkie inne. Dosyć spoko. Możecie to sami zrobić, jeżeli macie takie elementy. Fajnie gdzieś na biurko położyć i tak się po prostu bawić tym. Kolejny zestaw zrobiony przeze mnie jest to taki pistolet, który teraz niestety nie działa, ale działał. Tutaj gumkę, recepturkę się naciągało. Tutaj w ten sposób naprężała się tutaj spluwa i strzelało się. Dosyć mocny był zasięg, nawet z 20 metrów, szybko to szło. Następnie mamy taki fajny kubek z McDonalda. Jest to takie akcesorium po prostu. To było chyba z Lego Movie, mi się wydaje. Tutaj jest taka fajna postać. Nie wiem, czy rozpoznajecie.
Fajny taki dodatek plastikowy. On się zmienia. Jest taka scena, a w ten sposób, jak zależy jak patrzycie, jest taka scena. Następnie mamy zestawy Hero Factory. Pamiętam, za dzieciaka na urodziny dostałem takie małe zestawiki dwóch takich gości. Oto są osobne w ogóle zestawy. Następnie Smok Hero Factory, naprawdę dosyć OG. On rusza skrzydłami za pomocą takiego guzika. Mamy tutaj takiego robaka. Pamiętam taką gierkę, za pomocą której grało się właśnie takimi chyba robakami, się strzelało do tego kiedyś, kiedyś. Gra Hero Factory. Grałem na starym laptopie. Zestaw prezentuje się niesamowicie. Ma super takie skrzydła. Przepraszam, pomyliłem się. Jest to mój jedyny zestaw LEGO Star Wars. Jest to taki klon. Obejrzałem chyba 5 części Star Warsów. Dosyć spoko, ale nie podobają mi się aż tak bardzo te Star Warsy. Moja ulubiona część to jest chyba trzecia. Chyba trzecia część. Następnie tutaj taki gościu z Hero Factory. Tutaj dorobiłem sam ten miecz taki rozległy, szeroki. Dobra, słuchajcie, to by było na wszystko. Nie pokazałem Wam wszystkich modeli Hero Factory dosyć szczegółowo, no bo nie będę się już tak bardzo rozczulał. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Ci się spodobała moja kolekcja, jeżeli masz jakiś taki zestaw, co ja mam, to napisz w komentarzu, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco. Ja się z Tobą żegnam. Siema!